Jest w hodowli w Krasnem. Jej półsiostra biegała w zeszłym roku, chyba wygrała pierwszy wyścig z debiutu. No i to też jest duża, wyrośnięta klacz. Niestety, no, matka była taka pobudliwa, ona też jest lekko pobudliwa, ale już się lekko resocjalizuje. Wyszła tutaj. W ogóle, no właśnie, muszę o niej powiedzieć, że ona taki ma trudny charakter, boi się wszystkiego ludzi, ale jest inteligentna, szybko przyswaja nowe rzeczy i tak się szybko uczy. I fajna klacz polskiej hodowli. W zeszłym roku nie miałem żadnego dwulatka polskiej hodowli, a w tym roku mam chyba dwa. To już coś, bo tamte są wyścigi dla polskiej hodowli. Fajna, wyrośnięta klacz i też jak będzie skostniała, to będzie szybko debiutowała, bo widać, że jest wyrośnięta, umięśniona i jakiś tam potencjał ma. Niestety matka miała taką głowę, zadartą szyję i ona też odziedziczyła taki zadartą szyję, ale tam no, jest trochę talentu do biegania. W tej inwikcie Varsovii było. Dobra, dziękujemy. Córka Wabanka. Va Bank jako ogier debiutuje w tym roku i zobaczymy, jak będą te konie biegały.